Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Wszystek lud schodził się do niego, a on usiadłszy nauczał. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją na środku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, kobietę tę dopiero pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co mówisz? Mówili to wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, nachyliwszy się, pisał palcem po ziemi. Kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. I powtórnie nachyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, wszyscy jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych. Pozostał tylko Jezus i kobieta, stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Niewiasto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź, a od tej chwili już nie grzesz. W XXI wieku widzimy, jak świat się zmienia. To, że dzisiaj mogłem odczytać Ewangelię z mojego Pisma Świętego mobilnego, z telefonu komórkowego, to pokazuje na to, jak świat się zmienia. Ale chcielibyśmy też sprawdzić, dowiedzieć się, zapytać o to, co myślą ludzie o zachowaniach Osób o zachowaniach grzesznych, jawno grzesznych, typu współżycie przed ślubem, współżycie pozamałżeńskie, współżycie homoseksualne. Co myślą o osobach kradnących, o osobach dających łapówki, o cwaniakach, o osobach wykorzystujących innych. Zapytamy o to w sondzie ulicznej. Gdzie to...
Odnośnie kradzieży, no potępiać, oczywiście, że potępiać. Dlaczego ludzie właśnie, może z drugiej strony inaczej. Jeżeli ktoś nie ma na życie i zależy co kradnie, o tak, tak może powiem.
Mhm.
Bo jeżeli jawna kradzież i kradnie AGD albo coś takiego, no to potępiać, ale jeżeli chodzi o jedzenie, a rzeczywiście nie mają, no to moim zdaniem to rząd powinien się tym zająć.
A te zachowania moralne, prostytucja, zdradzanie żon, mężów.
Powinni... No myśl... Oj, za zdradą nie jestem w ogóle. To jest też potępiam to, a jeżeli chodzi o prostytucję, po części może potępiam, po części nie.
A potępiamy człowieka czy zachowanie jego?
Samo zachowanie.
Zachowanie.
Bo człowiek może jest do tego zmuszony. Ale znowu jak chwyta się prostytucji, to też nie jest dobrze.
Jeśli chodzi o bandytów, to sprawiedliwie osądzać, a jeśli chodzi o prostytucję, to nie byłoby podaży, jeśli nie byłoby popytu. Więc lepiej ja bym się zabrała za tych mężczyzn, dzięki którym te kobiety zostały prostytutkami. Dziękuję.
Niech człowiek patrzy na człowieka w sensie tak, jak ja patrzę na człowieka. Ja nie mam zamiaru kogoś skrzywdzić, nie mam prawa kogoś osądzać. To jest według mnie osądzanie drugiej osoby, to jest głupota. Tak jak z sądami. No. Ja stracił pracę przez moje problemy i przez alkohol. Ale nie mam prawa osądzać innej osoby.
Co pan myśli o osobach jawnie grzeszących?
No jawnie grzeszących, zależy jaki to jest grzeszy, nie? Jak coś ukradł, musi być ukarany. Jakby to w moim takim przekonaniu, nie? No, a jak nie, to nie poskutkuje, no to nie wiem co dalej, nie? Jak pan myśli?
A osoby, które możemy to nazwać źle się prowadzą w sensie moralnym, czyli no nie wiem, mąż zdradzający żonę, żona zdradzająca męża.
Haha. Wie pan co? Teraz są takie czasy, że trudno coś o moralności powiedzieć, bo i sytuacja do tego zmusza
Są różne sytuacje, które właśnie niektóre osoby zmuszone są do takiego życia po prostu. Jest duża rozwiązłość, kiedyś może to nie było tak nagłaśniane, teraz to jest w telewizjach non-stop.
No stop, dzisiaj
O tym się mówi i ludzie po prostu, młodzi ludzie nie wierzą w Boga, chodzą, robią co chcą i dla nich to jest bajka.
po prostu nie mają tych wartości, co my kiedyś starsi mieliśmy, jak byliśmy młodsi, o.
Ale czy my ich mamy za te zachowania ich potępiać?
No oczywiście, powinni być w jakiś sposób potępieni, bo ludzie...
Oni to przyniosą na grunt swoich rodzin.
Czyli jaki jest pana stosunek do osób jawnie grzeszących?
No po prostu nie będę oceniał kogoś, kogo nie znam. Jeśli Jest ta osoba, którą znam, no to po prostu powiem jej, jakie mam zdanie na ten temat, ale nie zakażę jej tego robić po prostu. Chyba że to będzie naruszało oczywiście prawo, a zwłaszcza moje.
To czyli jaki jest Pani stosunek do osób, które w sposób jawny grzeszą?
Pierwsza sprawa, czy my mamy prawo sądzać drugą osobę? Bo jest takie fajne powiedzenie, czy widzimy belkę w swoim oku, a u kogoś tam źdźbło. Druga sprawa, czy my mamy prawo akceptować zachowanie jej, bo jest tak jak powiedziane w Biblii, jeśli ktoś łamie prawo, grzeszy, to brat powinien przyjść w skrytości i upomnieć go. Więc jest dodatkowe pytanie, jak powinniśmy postępować. Jest to tak zawsze, jak mówią w piśmie, nasze sumienie musi nam dyktować sposób postępowania. Z jednej strony na pewno nie możemy kamieniować, bo Chrystus nas też oceni. Sami na pewno nie jesteśmy święci. To jest tylko droga do świętości. My dążymy do ideału, do świętości, ale z drugiej strony też nie powinniśmy dawać przyzwolenia na złe zachowanie. Czyli akceptować coś, co według naszego sumienia jest złe, jest obrażające nasz sposób myślenia, nasz sposób wartości, dające nam, to znaczy nawet nie dające nam, mamy obowiązek moralny zwrócić uwagę temu, co się sprzeciwiamy, czyli złemu postępowaniu, czyli zachowaniu, czyli jeśli ktoś kradnie, to nie przyklaskujmy, ha, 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 świetnie robi, bo biznes dobry robi, okradając innych.
Postępowaniu, zachowaniu.
No bo może zasada kolega, jakby nas tak okradł. Fajnie, chyba byśmy się nie cieszyli.
Tak.
Jeśli ktoś jawno grzeszy, no super, jest modny na fali. Czyli no grzeszmy wszyscy, tylko co z konsekwencjami? Kto to poniesie? Jest nasze sumienie i chyba to jest najważniejsze, jeśli to jest tak katolicka, to jest nasza droga tu. Z czym przyjdziemy tam? Przedstawimy Bogu na rękach co? I za co odpowiemy? Więc chyba to jest kwestia, ale przy tym wszystkim nie możemy się zaskorupiać. My jesteśmy święci, nie, my wszystkich potępimy za każde coś. Nie. Postępujmy tak, żeby najpierw my postępowaliśmy dobrze, ale jeśli coś nie akceptujemy, też wyrażajmy swoje zdanie. Tylko nie obrażając przede wszystkim innych, nie niszcząc i nie mając w sercu pychy.
Tak, jesteśmy już po sądzie na ulicach Pszczyny. Jak mogliście Państwo zobaczyć, udało nam się kilka osób poprosić o komentarz, o swoją opinię na temat tych zachowań. Najtrudniej było akurat z młodymi kobietami, z młodymi dziewczynami. No niestety jakieś takie były płochliwe, nie chciały z nami rozmawiać.
I też widzimy w tych opiniach różne postawy, od tolerujących różne zachowania po potępiające. Mamy postawy, gdzie usprawiedliwia się pewne te zachowania, do postaw, gdzie tego usprawiedliwienia nie ma. Łatwo zawsze nam jest oceniać inne osoby, widzieć te wszystkie grzechy i przywary innych osób, a nie swoich przywar, tego nie widzimy. I pytanie stawiam, a jak jest z tobą, bracie, siostro, jak ty podchodzisz do tych zachowań? Jak ty byś się zachowała, zachował w sytuacji faryzeuszy, którzy trzymali kamienie w ręku i chcieli ukamienować tą jawną grzesznicę?